Witam Was w odcinku, w którym przetestujemy A T S-a, którego przed chwilką otworzyłem, nawet jeszcze nie otwierałem. Zobaczcie, on jest jeszcze tutaj. Ach, nawet nie chce z pudełka wyjść. Się boi. Który jest we folii. Na pierwszy rzut oka wygląda to nawet masywnie. Te przyłącza tutaj śruby są dosyć duże. Więc nie ma na co czekać, tylko otworzyć to i testować. Więc ja to otwieram. I co tutaj mamy? No, przełącznik. Słychać wyraźnie, jak to wszystko przeskakuje tam w środku. I czuć pod ręką, że to nie lata, tylko trzeba trochę siły jednak użyć do tego. I mamy oczywiście tryb automatyczny, manualny, ale to do tego przejdziemy za chwilę. I tak pokrótce. Normalne zasilanie, tu może wyostrzy. Podpinamy od góry, czyli panele. Pod źródło B podpinamy sieć. No i tutaj mamy wyjście całości, czyli fotowoltaika, sieć i dom. Ja kupiłem wersję jednofazową, są także trzyfazowe. Ja mam off-grida jednofazowego, więc kupiłem po prostu wersję jednofazową. I teraz yy, biorę się za podłączenie tego i zaraz wracam. A więc tak, ja tu mam zmontowane. I na czym polega działanie A T S-a? Przełącza między dwoma źródłami. Albo automatycznie, albo możemy to zrobić manualnie poprzez tą dźwignię. I mam to zrobione tak. Tutaj omówię w osobnym filmie podłączenie. I uruchamiamy. Szara wtyczka to jest źródło B, czyli sieć, a biała no to jest fotowoltaika, tak jakby, czyli off-grid. I teraz mam w pozycji automatycznej i jako na fotowoltaikę i nie ma ani fotowoltaiki, ani sieci. I w momencie, gdy załączę sieć, on automatycznie przepina wszystko na sieć. Gdy wróci fotowoltaika, po jakimś czasie przełącza z powrotem na fotowoltaikę.
Nawet nie wiem, czy było widać mrugnięcie żarówki, bo to jest dosyć głośne, to przełączanie, ale mimo to nie widziałem mrugnięcia żarówki. Natomiast jak wyłączę fotowoltaikę, to wtedy delikatne mrugnięcie następuje. A to jest dosłownie ułamek no, sekundy. Wraca fotowoltaika i się przełącza automatycznie. Co się stanie natomiast, gdy zabraknie pierwszej fotowoltaiki, a później sieci? Gdy wróci fotowoltaika, to on nie będzie w stanie się wrócić na fotowoltaikę i będzie trzeba go przełączyć wtedy ręcznie. A gdy on jest na sieci i wróci fotowoltaika, to on sam się nie przełączy. Tylko dopiero jeżeli wróci, yy, wróci napięcie, yy, żebym dobrze powiedział, wróci napięcie z sieci, to on przełączy się na źródło A, czyli na fotowoltaikę. I to jest cała zasada działania tego A T S-a. Czyli on zapewnia nam ciągłość dostawy prądu energii w domu. Ja będę miał pod to prawie cały dom podpięty. Z wyłączeniem tam jakiejś zmywarki, pralki czy żelazka. No wiadomo, klimatyzacji, grzałek, takich urządzeń powyżej dwóch kilowatów albo w okolicy dwóch. No bo to po prostu nie jest na moją wielkość magazynu. A w trybie manualnym jeszcze pokażę. No to jak przełączymy na manual i mamy obydwa źródła, no to po prostu to jest jak przełącznik. I jak widać nawet ręką, jak dynamicznie przełączam, to widać to mrygnięcie tej żarówki. A i co jeszcze jest ważne, bo są A T S-y, które mają w połowie tak jakby pozycji zero. W tym nie ma opcji tak ustawić, bo od razu to ucieka, ta dźwignia. Jest albo w tą, albo w tą. A tu jak dam kawałeczek dalej, no to się cofa. Dopiero, no po prostu trzeba przełączyć. I co jest jeszcze ważne. Kontrolka A i kontrolka B. Kontrolka A sygnalizuje nam fotowoltaikę. No i oczywiście jak jest w trybie manualnym, no to się nam nie przełączy. Gaśnie, bo nie ma napięcia z fotowoltaiki zasilania. Samo będzie z kontrolką B. I teraz jak przełączymy na auto, to od, od razu przeskoczy nam zasilanie. To jest żarówka LEDowa, więc ona jest dosyć czuła na te zaniki prądu. No i jak widać, czasami widać to mrygnięcie, czasami nawet nie widać.
Na pewno jak się przełącza, yy, mając yy, fotowoltaikę na sieć, to wtedy jest mrygnięcie, a jeżeli wróci fotowoltaika, no to tego mrygnięcia nie widać. Yy, I co jeszcze jest ważne, to yy, że no ten A T S ma sto dwadzieścia pięć amperów niby wytrzymałości, tutaj przyłącza dosyć solidne są, aczkolwiek tyle prądu bym nim nie puszczał, a myślę, że tak do domowych zastosowań to jak najbardziej wystarcza. I co jeszcze ważne, tutaj tak jako ciekawostka powiem, że on ma bardzo duży chwilowy pobór podczas przełączania się, bo miałem to zabezpieczone B sześć, no to niby nie wybijało za każdym razem, aczkolwiek zdarzały się takie przypadki. Przepnę teraz ten przedłużacz pod B sześć i zobaczymy, co się będzie działo. Dobra, teraz mamy to wszystko pod, podpięte pod B sześć. Tylko teraz muszę sprawdzić, dlaczego on mi się tutaj... Aha, bo jest w trybie manualnym. Jak przełączę na auto, no to od razu od razu mi się będzie przeskakiwał. No i tym razem akurat nie, nie wybija. A przedtem mi raz wybiło, nie wiem, czy to było spowodowane akurat tym. No w każdym razie, jak miałem to podłączone pod magazyn, to wyraźnie widać jak, yy, bo tutaj mam takie lampki LEDowe, to już wam pokażę, o te paski. No to zresztą mogę wam to zaprezentować. Nie wiem, czy było widać, czy nie. Na falowniku też jak zbliżę, tak żebym tu dostał. dwadzieścia sześć i trzy. No akurat nie tego nie wyłapał. Spróbujemy jeszcze raz. Nie wyłapał, ale ja po tych paskach widzę, że one mrugają, więc pobór prądu przełączania tej cewki jest dosyć duży. No ale to jest tylko chwila. Także w tym odcinku by to było na tyle. W następnym odcinku będzie prawdopodobnie montaż tego. No i ogólnie po co takie coś warto stosować. Także w tym odcinku by to było na tyle i do następnego odcinka. Na razie, cześć.